Dzień dobry, dzisiaj wam pokażę, jak zabezpieczyć swój folder na systemie Windows dziesięć. Tworzymy sobie folder, nazwę go tajny. Otwieramy nasz folder, wchodzimy w folder tekstowy z tekstem, link w opisie. Zaznaczamy nasz tekst i klikamy kontrol V. W naszym folderze tworzymy dokument tekstowy, wklejamy nasz tekst. W miejscu, w którym usuwam słowo hasło, wpisujemy swoje hasło. Jak już wpisaliśmy swoje hasło, to wchodzimy w plik zapisz jako i nazywamy go laker kropka bat. W naszym folderze stworzył się plik laker, klikamy w niego, po czym wyskakuje nam plik private. Teraz prenosimy swoje pliki do pliku private. Klikamy plik laker, wpisujemy i klikamy Enter. Teraz nasz plik private zniknął, żeby go odblokować klikamy plik laker i wpisujemy swoje hasło, wtedy plik private się nam pojawi. To na tyle, do widzenia.